Dzień dobry, Ewa Tułacz, witam wszystkich serdecznie w programie Fortuna Wiedzy. Już zapraszam do wygrywania fortuny za wiedzę, jaką na początek, no uwaga, rozwiązanie mam tutaj w kopercie, a jakie? Mam słowo. Słowo ułożone, no właśnie, z literek, które już w tym momencie pokazują się na ekranie. 300 zł do wygrania już na dzień dobry. No właśnie, 6 literek do dyspozycji. Wybieramy sobie literki, układamy jakieś słowo. Ja również ułożyłam takie słowo, włożyłam je do koperty i liczę na to, że ktoś błyskawicznie mi je poda, więc wy się już zastanawiacie, a ja przypominam zasadę. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz zgłosić się we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi tutaj na antenie. Więcej możesz się dowiedzieć na 366 stronie Gazety Telewizji Polsat. Kto już wie, kto ułożył słowo, zapraszam serdecznie tutaj do mnie do studia. Zagadka na rozgrzewkę, więc chciałabym jak najszybciej usłyszeć tutaj pierwszego zwycięzcę. Jest 300 zł do wygrania. I jest tylko 6 liter do wyboru, więc niewiele jest możliwości, dlatego warto sprawdzić swój pomysł. Jeżeli masz jakiś, jeżeli masz słowo, no to szybciutko trafiamy błyskawicznie do studia i wygrywamy pieniądze. 300 do zabrania. Jak trafić do studia? No myślę, że wiecie, ale przypominam tym osobom, które być może dzisiaj pierwszy raz się z nami bawią. Gwiazdka 7304 z telefonów komórkowych, a ze stacjonarnych 704 304 304. No to wszystko jasne, formalności za nami, to teraz chciałabym już pogratulować komuś 300 zł. Kto ma pomysł, kto ułożył jakieś słowo i wybiera w tym momencie numer telefonu, ma szansę na pierwszą wygraną dzisiaj w programie. No ale liczę na to, że spostrzegawczy zabierze kolejne 300 zł, więc mam nadzieję, że już się uważnie przyglądacie. Jak trafić do studia wiecie, ale jeszcze raz przypomnę tym osobom, które być może dopiero w tym momencie dołączyły do wspólnej zabawy. No, o tej porze tak to bywa, więc gwiazdka 7304 z telefonów komórkowych, a ze stacjonarnych 704 304 304. Szukamy jednej różnicy pomiędzy tymi obrazkami. Dwa zdjęcia wyglądają niemal identycznie, a jednak czymś się różnią. Kto potrafi najszybciej wychwycić swoim okiem tę różnicę, ten drobny element, który dwa zdjęcia różni? Jaki drobiazg sprawia, że te zdjęcia jednak nie są identyczne? Kto jest w stanie mi już powiedzieć? No, jeżeli udało ci się już odnaleźć tę różnicę, to błyskawicznie traf tutaj do mnie do studia. Gwiazdka 7304 z telefonów komórkowych, ze stacjonarnych 704 304 304. Do tej pory idzie nam bardzo szybko, dobre tempo. A i proszę, halo, halo. Dzień dobry.
Halo?
Witam serdecznie. Gdzie jest różnica?
Halo?
Tak, jaka jest odpowiedź?
Aha, jaka jest odpowiedź?
No tak, to ja pytam.
No nie wiem, jaka Ner. Ner.
No tak, to się zgadza, tylko do poprzedniej zagadki, słuchajcie, chodzi o odnalezienie różnicy. Tamta zagadka już zniknęła jakiś czas temu, a tutaj słyszę taką odpowiedź, no za 2 minuty już nowa zagadka na ekranie. Dobrze, słuchajcie, kto jest tutaj na bieżąco? Ner już przepłynął dawno, za 300 zł. Teraz kolejna zagadka, kolejne 300 zł do wygrania, ale za odnalezienie różnicy. Więc kto w tym momencie spogląda na ekran, orientuje się, o co chodzi. Halo, halo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
Brakuje kółeczka na dole.
I to jest bardzo dobra odpowiedź.
Pod tym dużym.
Gratuluję panu serdecznie. Brawo! 300 zł dla pana. No słuchajcie, o to chodzi. O to chodzi. Zdecydowana, precyzyjna odpowiedź. Wszyscy zauważyliśmy, gdzie ta różnica się znajduje. Jeszcze raz panu gratuluję. A my przechodzimy do kolejnej zagadki. No, z działu mody przechodzimy do działu spożywczego. <laughs> No dobrze, ukazał się nam tutaj warzywniak. No i gdzieś tutaj znajduje się jedna różnica pomiędzy tymi obrazkami. Kto tym razem ma dobre oko, no i potrafi szybko wychwytywać takie drobne elementy, no to powinien szybciutko zgłosić się tutaj do mnie do studia. Jest jedna różnica, ale niewątpliwie dużo więcej elementów, więc spróbujmy się przyjrzeć uważnie i odnaleźć gdzieś tę jedną różnicę pomiędzy obrazkami. 300 zł do wygrania, a nawet niech będzie 400 zł. 400, jeżeli ktoś z was potrafi mi tutaj wskazać jeden szczegół, który jednak te zdjęcia różni. Kto wie? Kto się przygląda? Chodzi o dokładne wyjaśnienie tej różnicy, żeby mi na przykład nikt nie powiedział, że różnica jest w owocu, no bo tutaj jest dużo owoców, więc trzeba wyjaśnić. Przyglądacie się? No mam nadzieję i pamiętajcie, że kto pierwszy, ten lepszy. Ta zasada się sprawdza, no a szczególnie kiedy narzuciliście tak szybkie tempo, no to warto od razu chwycić za słuchawkę telefonu, jeżeli mamy jakiś pomysł i wiemy już, gdzie ta różnica się znajduje. Jakiś jeden element różni te dwa zdjęcia. Jaki? Halo, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, jaka jest odpowiedź?
U góry brzoskwinie, pierwsza od prawej ma inny kolor niż na lewym obrazku.
Bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. 400 zł dla pana. Dziękuję za precyzyjną, dokładną odpowiedź. Tak, o to właśnie chodziło. Ta jedna brzoskwinka była bardziej czerwona. Dobrze, w takim razie my lecimy dalej. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na kolejną zagadkę. No i proszę. No dobrze, niech będzie pół tysiąca. I teraz. Aha. Czyli, bo mieliśmy po jednej różnicy. A teraz mamy, teraz szukamy trzech, tak? No a za tamte zagadki dawałam 300, 400. A jakbyśmy dali 1000 złotych, reżyserka? Dajmy 1000 złotych, a co? Wygrywa pani 3000 złotych. Dziękuję za precyzyjne opisanie. Ja się z wami żegnam. Do widzenia. Pa, pa.